Witajcie kochani. Dzisiaj pobiegniemy trochę w stronę morza, a potem zrobimy mały chlub. Także dwa w jednym będziemy morsować, ale wcześniej rozgrzewka trochę dłuższa. Można sobie to puścić gdzieś w tle, no bo myślę, że będzie to mało atrakcyjne w sensie wizualnym, ale może ktoś zainteresuje się i sobie popatrzy na trasę, którą mam w okolicy domu i po której przynajmniej częściowo zwykle biegam. Jeżeli sobie tak biegamy, to oczywiście przychodzą nam do głowy różne lepsze i gorsze myśli. W czasie takiego jednego z biegań, nie ten co tutaj, nie ten bieg, który teraz widzicie, natomiast przyszło mi na myśl, przypomniał mi się taki bodajże film Samotność maratończyka. I w czasie biegu Niepodległości uzmysłowiłem sobie, że mimo że biegniemy w pewnym tłumie, to tak naprawdę każdy z nas jest sam. To z kolei sprawiło, że trochę się nad tematem zastanowiłem. Spróbowałem go trochę rozkminić, jak to mówi mój kolega. No i uświadomiłem sobie, że może to banalne, ale nieomalże całe życie jesteśmy sami, a w takich sprawach, które podejmujemy stricte dla siebie, które są pewnymi wyzwaniami, które kosztują jakiś większy wkład czasu, sił, pieniędzy, zwykle jesteśmy sami. I ponieważ człowiek nie jest stworzeniem stworzonym do samotności, czy to nie do końca tak, że ludzie nie lubią być sami, potrzebują trochę samotności w tłumie też po prostu zatracają się, ale generalnie jesteśmy stworzeniami stadnymi, grupowymi. Nasza cywilizacja rozwijała się najpierw w grupach jakichś rodzinnych, trochę większych. No i przyjmuje się, że miała to takie podłoże na wstępie, jak mniej więcej dzisiaj rodzinne grupy szympansów. I taka grupa mogła liczyć kilkanaście do kilkudziesięciu osób, rzadko przekraczała 100 osób. Natomiast takie większe, znaczy dokładniejsze badania wykazały, że grupy takie rzędu 300 osób są już nie do utrzymania. Po prostu szef tej grupy nie jest w stanie tego organizować. Konflikty wewnętrzne powodują rozbicie tej grupy. No i zawsze będą te grupy się rozpadały. Część z nich będzie z członków tego plemienia, czy klanu, czy właśnie jakiejś takiej społeczności uciekała na zewnątrz, przynajmniej w stanie pierwotnym oczywiście. Nawet jeżeli jakaś dolina, obszar, na którym te stworzenia żyją, powiedzmy człowiek pierwotny, spokojnie mogą ich wyżywić, to jednak Zagęszczenie spowoduje wzrost tych relacji na tyle, że będzie następował rozpód i migracja takich grup. Jest to naturalnie uzasadnione, ponieważ nie dochodzi wtedy do chowu wsobnego, zwykle migrują młode samce i grupa taka też jest nastawiona na przyjmowanie takich samców. Oczywiście one nie są jakoś zwykle wysoko w hierarchii, ale z czasem awansują, no i następuje mieszanie genów. Grupa jest zabezpieczona przed degradacją z tytułu chowu wsobnego. Natomiast jest pewna dosyć niska granica populacji, gdzie następuje ta ekspansja. Niemniej człowiek potrzebuje tej grupy. No i na poziomie takim społecznym, gdzie my dzisiaj tworzymy społeczeństwa wielomilionowe, natomiast krąg ludzi, których znamy bezpośrednio, zwykle nie jest duży, a najbliższa nam społeczność to oczywiście rodzina. Nawet jeżeli nie utrzymujemy jakichś ścisłych kontaktów, no to tworzymy sobie jakiś substytut rodziny typu będzie to grupa, no nie wiem, hipisów, punków, grupa przyjaciół sportowców, no nie wiem, grupa przestępcza, jakaś grupa, która no, podziela nasze zainteresowanie, nas akceptuje w ten czy inny sposób, więc będziemy dążyć do tego, żeby żyć w jakiejś tam grupie. Są jednostki, które te relacje społeczne mają na nieco innym poziomie, mają obniżone progi wymagań i one zwykle chętnie są czymś w rodzaju satelitów takich grup, to znaczy chcą mieć możliwość przyjścia do grupy, być poklepanym po pleckach, zaakceptowanym, zapytanym, co tam się dzieje i tak dalej, dostać, nie wiem, kawę, miskę zupy, usiąść wieczorem z przyjaciółmi, wypić piwo, ale za dnia zwykle jako te samotne wilki sobie gdzieś tam krążą, załatwiają swoje sprawy, aczkolwiek chętnie, no, że tak powiem, na przykład polują dla grupy na oczywiście niższym poziomie społecznym, gdy jeszcze jakieś polowania dla mięsa i jedzenia się odbywały. W Stanach i Kanadzie są tacy traperzy, tam są większe te przestrzenie, gdzie można sobie samotnie spędzać czas i ci ludzie mają nawet swoją nazwę, nazywa się ich chłopcami z kwaśnego ciasta. To wynika z tego, że zabierają ze sobą zakwas czy tam drożdże do pieczenia chleba, no i często przez bardzo długi czas namnażają to, żeby mieć swój chleb. Oni żyją gdzieś w jakichś chatach traperskich, często mają żony, przez jakiś okres z tymi żonami mieszkają, czasem nawet wspólnie, ale zwykle jednak ta samotność ich tam gdzieś wyciąga na zewnątrz.
Oni oczywiście to, co tam, nie wiem, upolują, czy poszukiwacze złota, co wykopią i tak dalej, no to z tego żyją, wracają do społeczeństwa, to sprzedają, ale natura ciągnie ich w dzikie tereny, tam dopiero czują się sobą, zwykle nie są zainteresowani zbytnim postępem cywilizacyjnym, aczkolwiek korzystają z niego. To nie jest tak, że są jacyś amiszowie, którzy są na nie do cywilizacji, po prostu cenią swoją prywatność jak Shrek. Niemniej także i oni potrzebują akceptacji w jakiejś mniejszej, większej grupie. Teraz zobaczcie, że osoby, które zajęły się na przykład, tak jak ja, triatlonem, ale czy to boksem, czy pływaniem, czy bieganiem, to w pewien sposób są skazane na samotność w tym, co robią. I ta samotność często objawia się tym, że no ludzie mówią, o fajnie, dbasz o siebie, coś tam, coś tam, ale broń Boże nie zamierzają tej pasji dzielić, no bo mają inne zainteresowania, a nawet jeżeli spróbują, no to zwykle odpadają i czasem bywa tak, że jest grupa biegaczy, ale każdy biegnie w pewnym odstępie od siebie. No i nie, nawet no, jak biegną obok, to sobie mogą porozmawiać, natomiast każdy, kto biega trochę szybciej, wie, że w bieganiu to rozmawianie to <laughs> taki sobie pomysł i raczej się nie biega, nawet jeżeli biegnie się obok siebie, no to o takiej rozmowie normalnej zwykle nie ma mowy. No chyba że jest to jakiś slow jogging, biegniemy sobie takim bardzo wolnym truptem. Ja ze swoją samotnością w pewien sposób mierzę się na co dzień, bo no biegam czasem z synem, czasem właśnie w grupie takiej rodzinnej przyjaciół, natomiast no jazda na rowerze no to już w ogóle nie sprzyja rozmowie. Możesz sobie porozmawiać nawet jeżeli z kimś pojechałeś, ale dopiero na jakimś postoju. No i ta samotność w pewien sposób działa na ciebie, zmienia twój umysł, zmienia twoje myślenie, zmienia daną osobę. No i nie ukrywam, że minusem tego jest obniżona tolerancja na pomysły innych, które ja uważam za nietrafione. Ja po prostu nie mam cierpliwości do tego, żeby słuchać jakichś dyrdymałów moim zdaniem. Czasem oczywiście to jest błąd, bo ludzie z zewnątrz mogą widzieć coś, czego ja nie widzę, mogą dostrzegać błędy, które ja pomijam, które akceptuję, które mi się wydaje, że no, mogą być, albo nawet ich w ogóle właśnie nie dostrzega. Nawet jeżeli są sportowcy na wysokim poziomie, no to mają trenera, który nawet jeżeli nie jest na wyższym od nich poziomie, no to pomaga im spojrzeć na całokształt z boku, trzymać pewien reżim, poprawić technikę i tak dalej. No i ta samotność ma swoje minusy, ale z drugiej strony też pomaga skupić się na tym, co człowiek robi. No bo jeżeli jesteśmy dla odmiany w takiej grupie szeroko pojętej społecznej, no to nawet zakładając, że nie ma tam jakiegoś autorytatywnego przywództwa, że ktoś nie mówi nam, co mamy zrobić, jak na przykład w wojsku, gdzie dowódca powiedział, czy nam się to podoba, czy nie, trzeba rozkaz wykonać. Możemy nie cenić go jako człowieka, chociaż no jeżeli będzie to dowódca pozbawiony autorytetu, no to szybko grupa znajdzie sposób, żeby go jak gdyby, no, może nie wykończyć fizycznie, w sensie, że nie zabić. Natomiast no, ten wyższe dowództwo dostrzeże, że ten człowiek nie cieszy się autorytetem, nie radzi sobie z prowadzeniem grupy i prawdopodobnie przesunie go na inne stanowisko. No, chociaż oczywiście różnie to bywa. No, przykładem są politycy, którzy ewidentnie w niewielkim stopniu działają na rzecz dobra społecznego, a jednak trzymają się koryta. No ale tam jest troszeczkę inaczej, bo polityków teoretycznie wybieramy my, aczkolwiek to oczywiście dawno jest ściema. Wróćmy na nasze małe podwórko, bo szkoda czasu na zajmowanie się sprawami, na które nie mamy zbytniego wpływu. Oczywiście można iść na wybory i wierzyć, że coś to zmienia, no ale jak pokazał psztyczek w nos dla takiej Konfederacji, gdzie uzyskali 47% głosów, gdy wydawało się, że osiągną tam ponad 6%. A przypomnę, że jedną z głównych rzeczy, z którą walczą, to jest ustawa 447, czy jakoś tak tam w Stanach, która ma pozwolić zagranicznym ludziom na grabienie Polski, no, co jest po prostu absurdem, bo wychodząc z założenia, że ta ustawa rzeczywiście działa, no to pamiętacie, mieliśmy, znaczy starsze osoby pewnie pamiętają, mieliśmy takiego Sat-Oka, to był Indianin polskiego pochodzenia, ale w sensie rdzennego bycia Amerykaninem, Indianinem, był Indianinem. On miał matkę Polkę, która tam gdzieś uciekła, chyba z Syberii, czy coś takiego, czy wyemigrowała jakoś.
Przed wojną, grubo przed wojną. No i tam wyszła za jakiegoś wodza indyjskiego czy kogoś takiego. I on był uznawany w swoim plemieniu za 100-procentowego Indianina, bo ważny był ojciec, a nie pochodzenie matki i w ogóle nikt nie kwestionował tam z tych jego pobratymców, że on jest Indianinem i to jakoś wysoko postawionym. No więc odwołując się do ustawy tej 447 czy tam 477, już nie pamiętam, możemy zażądać zwrotu ziem pierwotnie indiańskich, których dokonali najeźdźcy biali w Ameryce Północnej, powołując się właśnie na tą ustawę, bo no jest to jeden z naszych współprzodków i współplemieńców, Polaków, no bo on później wrócił do Polski, brał udział w wojnie, zmarł zresztą nie tak dawno, parę lat temu. A więc możemy zażądać zwrotu ziem zagrabionych przez najeźdźców na rdzennej ludności Ameryki Północnej. Pewnie moglibyśmy zażądać jakichś obszarów w Izraelu, bo wielu Polaków wyjechało z Polski do Izraela, no będąc też Żydami. No ale to raczej są takie rozważania właśnie, które nie mają praktycznego zastosowania w tą stronę, no bo gdzie tam nasz rząd będzie czegoś się domagał od Izraela, czy w ogóle zapomnijmy. Wróćmy do naszej samotności. Człowiek to, co robi, często robi właśnie w samotności. Jeżeli nie ma takiego mocnego wsparcia ze strony najbliższych, to ta samotność go zżera. Właściwie to główna myśl, która nasunęła mi się, gdy tak sobie zastanawiałem się nad tą samotnością w robieniu czegoś, co ma pchnąć mnie na lepszy poziom utrzymania zdrowia, kondycji, samopoczucia. No, odkryłem, że to jest dosyć istotny element dla mnie, mimo że no, kiedyś robiłem w pracy takie badania psychologiczne i wyszło, że mój rys osobowościowy jest taki, że no właśnie jestem z takich satelitarnych osób, czyli chętnie przychodzę do grupy, wracam, ale działam na jej obrzeżach, nie cierpię takich spędów, no stąd moja niechęć do na przykład takiego grupowego morsowania, gdzie jest prowadzący, który mówi teraz łapki w górę, teraz łapki w dół, wchodzimy, wychodzimy, coś tam, cieszymy się, no to po prostu dostaję wścieklizny na samą myśl, że mam w takiej grupie tam uczestniczyć. Nie lubię słuchać kogoś, do kogo nie mam takiego pełnego zaufania, przekonania, że doskonale wie, co robi. A jeżeli nie daj Boże go wychwycę na tym, że właśnie gdzieś się pomylił, że nie wiem, na przykład rozmawiamy, ja mówię coś, on mówi coś, potem no wyszło, nie wiem, na moje, mówię, mówiłem, on mówi, nie, nic takiego nie mówiłeś, nie, jest tak jak ja mówiłem, no to po prostu dostaję wścieklizny. Dzisiaj wiem, że ci ludzie nie robią tego specjalnie, oni po prostu mają takie <laughs> mechanizmy w mózgu odpalone, które racjonalizują to na ich korzyść. I ciekawą rzecz na przykład zaobserwowałem, jak żeśmy z jednym z takich naszych przewodników nurkowych ustalali no, stronę, gdzie będziemy nurkować i wychodzimy na pokład, stajemy w stronę rafy koralowej, bo to było w Egipcie. Ja pytam, to gdzie idziemy? No, będziemy szli w lewo, dobra. Schodzimy po ubraniu już tam w stroje nurkowe pod wodę. On płynie w prawo. A później, no my oczywiście się jak gdyby zgubiliśmy, bo popłynęliśmy w lewo. I się pytam go, i on później nas ochrzania. Ja mówię, jak? Mówiłeś, że płyniemy w lewo, a popłynąłeś w prawo. Nie, nic takiego nie mówiłem. No i później go złapałem na tym, bo wyszliśmy i przy kolejnej takim nurkowaniu się pytam, to gdzie idziemy? W lewo, w prawo? A on mówi w lewo. Ja mówię, to pokaż gdzie. I on pokazał w prawo. Ja mówię, słuchaj, ale to jest prawo, nie lewo. A bo on myślał o tym, że jakby stał z tamtej strony i w naszą stronę patrzył, to strona się zmienia. Słuchaj, tak się <laughs> nie ocenia strony, tylko stoimy tu, gdzie stoimy, lewa jest po lewej, prawa jest po prawej. To jak ty myślisz, to nie ma znaczenia. Ważne, co ty mówisz, bo ja nie jestem Duchem Świętym, nie wchodzę do twojej głowy, nie słyszę twoich myśli i nie umiem ich ocenić. Niestety tak jest dosyć często, no ale jak już to wiem, no to biorę poprawkę na to. Natomiast nie lubię współpracować z ludźmi, którzy taki błąd popełniają. Tak? Jeżeli z jakiegoś powodu jesteś, no, nie wiem, przywódcą jakiejś grupy, przełożonym, instruktorem, nauczycielem, to twoje myśli oczekuję, że będą jasne, przejrzyste i wypowiedziane prawidłowo, ponieważ ja przywykłem do tego, że wykonuję jak gdyby polecenia bardzo dokładnie. Jeżeli ktoś mówi, masz, nie wiem, wspiąć się na 20. szczebel tej drabiny, potem odszukać uskok na skale i tam przejść w prawo, to ja tak zrobię. A jeżeli on myśli sobie, że mam wejść na 26. szczebel drabiny, bo mu się tak wydawało i pójść w lewo, no to potem niech nie ma do mnie pretensji. Natomiast no to rodzi konflikty, których ja nie lubię, dlatego wolę się upewnić samemu kilka razy, że aha, tak ma być. No i wtedy działam sam, jeżeli ja Podjąłem jakąś decyzję, ona jest zła, to biorę za to odpowiedzialność i ponoszę konsekwencje. I przekłada się to na mój sport, ale też na przykład na moją firmę. Jeżeli ja schrzaniłem, no to ja ponoszę konsekwencje. Jeżeli natomiast nie schrzaniłem, to ja korzystam z benefitów. Niestety w korporacjach, takich jak ja pracowałem, często było tak, że szef coś naknocił, a jak to mówili, cygan ukradł, kowala powiesili, czy tam odwrotnie. Nie? Także dziś cieszę się, że jestem na swoim i biorę odpowiedzialność za swoje życie w swoje ręce i płacę, jeżeli coś schrzaniłem, ale mam dochody i nagrody, jeżeli coś zrobiłem dobrze. Także nie ma jasnej odpowiedzi, czy samotność jest dobra, czy zła. Trzeba nauczyć się z nią żyć i wykorzystywać. Jak wszystko, jak narzędzia, jak pieniądze, jak pogodę. Cóż, każdy musi ze swoją samotnością uporać się sam. No ale chyba dacie radę, wierzę w was, kochani. Dobra, dobiegamy już do miejsca, gdzie będziemy sobie morsować. Jak widzicie, droga minęła dosyć szybko, przebiegliśmy parę kilometrów. No i dobra, kochani, pobiegaliśmy sobie 6,5 kilometra. Teraz idziemy pomorsować ze dwa zanurzenia. No i do domku. Widzimy się po morsowaniu. No i chlop, małe morsowanko z cięciem, żeby nie przedłużać. Bieg 6,5 kilometra, taka rozgrzewka. Chciałem zobaczyć, czy jest to dobry pomysł pod kątem morsowania. Średni, trochę za duży bieg, trochę za bardzo rozgrzany. Lepiej rozgrzewać się na miejscu, lepiej, nie za dużo, żeby nie być takim spoconym i żeby organizm troszeczkę inaczej. Dobra, kochani, biegam, bo zimno w stopy. Widzimy się po chwili.
Kura pochłania, nie?
Kochani, super jest. Bieg 6 km z haczykiem. Teraz morsowanie. Trochę człowiek się spasł. Się słonina się odłożyła. Trzeba zrzucić przed sezonem. Damy radę. Idziemy się przebierać i zobaczymy, co dalej.